Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku i tym razem postanowiłem zająć się tematem darmowych pięćdziesięciu dolarów na giełdzie Binance, bo na pewno po sieci krąży i zaraz okaże się, zaraz usłyszycie wszyscy, że tutaj za darmo Binance daje pieniądze i tak dalej, wpiszcie się, rejestrujcie i tak dalej. Nie jest to tak proste, jak mogłoby się wydawać, więc stwierdziłem, że muszę Wam nagrać odcinek, wyjaśnić, o co tutaj wszystkim, w tym wszystkim chodzi, żeby nie było później wątpliwości, że coś jest nie tak, coś tutaj nie, nie, nie poszło, albo się okazało, że, że no, trochę to, trochę to nie wygląda tak, jak powinno wyglądać, więc no, stwierdziłem, że trzeba się tematem, e, trzeba się tematem zająć, trzeba, trzeba Wam pokazać oczywiście, e, oczywiście o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego jest tak, a nie inaczej i, i żeby tutaj nie było, nie było żadnych e, z tym problemów. Także może zacznijmy od przyjrzenia się postowi na Twitterze Binance'a. Coś mi tu strona się nie... Ale już Wam to oczywiście pokazuję. Mam tutaj na początku post Twittera Binance'a. Zobaczcie, pięćdziesiąt dolarów za darmo. Oficjalne konto Binance'a. E, utwórzcie konto futuresowe Binance'a na Androidzie. Oczywiście aplikacja tutaj jest e, i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, pięćdziesiąt dolarów w Tetherze, tu jest gwiazdeczka Tether, dla każdego nowego użytkownika jest to bonus. No ale oczywiście, jak to zwykle bywa z bonusami, ja od razu po swoich doświadczeniach życiowych stwierdziłem, że coś tutaj bonus, bonus B G C chyba. Dobra, przechodzimy i tu jest cały artykuł. Ja Wam oczywiście i link do Twittera, link do tego artykułu daję pod filmem, żeby nie było, nie było żadnych wątpliwości. I teraz tak, o to w tym wszystkim chodzi. Oczywiście yy, Binance Futures uruchamiają się z dwustoma pięćdziesięcioma tysiącami dolarów powitalnego bonusu. Oczywiście witajcie Binancjanie, tak? Binance prezentuje Wam, pach, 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 każdy dostanie oczywiście pięćdziesiąt U S D T-ów. I teraz zobaczcie, użytkownik, który otworzy swoje konto na Binance Futures, czyli to nie dotyczy normalnej giełdy Binance, i e, zrobi swój pierwszy, e, pierwszy transfer funduszy do konta Binance Future po pierwszego listopada, będzie, będzie zakwalifikowany do tego, aby otrzymać bonus powitalny. To także jest do istniejących użytkowników, którzy jeszcze nie przysłali żadnych środków. I zobaczcie, struktura nagród, to jest bardzo ważne. dziesięć U S D T będzie dane dla każdego, dla każdego bonu za pierwszy transfer dziesięć U S D T na konto Futures. Czyli to nie jest tak, że dostajecie, to jest taki typowy airdrop, dostajecie coś za darmo. Nie. Musicie wpłacić first transfer of dziesięć U S D T, czyli wpłacacie dziesięć I w momencie, gdy wpłacacie dziesięć, dostajecie dziesięć. Zobaczcie, dodatkowe czterdzieści U S D T powitalnego bonusu będzie dane, e, przy następnym, e, sumarycznym, e, sumarycznym transferze o osiemset, osiemset tetherów. Czyli, żeby najkrócej mówiąc, e, dostać, dostać te nagrody, musicie wpłacić osiemset dziesięć tetherów. To jest ciekawa rzecz. Oczywiście to z tego, co widzę, to cumulative transfer, czyli nie musicie zrobić jednego, możecie zrobić więcej. No i teraz oczywiście jest jak stworzyć futuresy i tak dalej. Wszystko pięknie, ładnie. Zobaczcie, bonusy zostaną wypłacone na, e, konto każdego użytkownika, jak tylko zostanie osiągnięty pułap, e, pułap tego, można powiedzieć, do czasu, pułap tego wpłaty, a do czasu, gdy pula zostanie wyczerpana, czyli można powiedzieć, jak komuś zależy, niech się śpieszy. Oczywiście, e, użytkownicy mogą sprawdzić, e, dystrybucję poprzez, e, futuresowy wallet. No oczywiście tutaj, tutaj nie, nie, nie mam, ja nie mam zamiaru żadnych futuresów zakładać. Zobaczcie, że, e, powitalne bonusy mogą być używane jako zabezpieczenie tradingu futuresów. E, użytkownicy będą mogli wycofać lub przetransferować zyski, y, z tych future'ów. Wszystkie straty, e, b-, oczywiście będą także z-, pobierane z Welcome Bonus, tak? I zobaczcie, że to jest też ważne. Welcome bonuses can only be traded on Binance Futures Trading Platform, czyli krótko mówiąc, ten bonus dotyczy tylko platformy Futures. E, welcome bonuses may be when thrown on when users trading volume reaches ten B T C, to znaczy, że możecie wypłacić te bonusy tylko i wyłącznie w momencie, e, kiedy, e, kiedy wasz trading volume osiągnie dziesięć B T C i jest to równowartość dziesięciu kontraktów typu future, tydzień po tym, jak skończy się promocja. E, I teraz tak, Binance rezerwuje sobie prawa do usunięcia lub zmiany promocji, e, zasad promocji, e, na swoje własne życzenie. Tak to i oczywiście, no pięknie, risk warning, tak. E, Futures trading is highly risky endeavor, czyli <laughs> tradowanie futuresami jest bardzo ryzykowne, bardzo ryzykownym przedsięwzięciem, e, z potencjalnymi wielkimi zyskami, jak i znaczącymi, e, stratami. Słuchajcie, trzeba mieć świadomość tego, że na Binance jest dźwignia, dźwignia sto dwadzieścia pięć. Więc jeżeli zagracie taką dźwignią, no to ja wam mogę z dużą dozą prawdopodobieństwa zagwarantować, zagwarantować, że się wyzerujecie. Jak to się mówi, tak zwany margin call, dziękuję, do widzenia, kup se trąbkę do pierdzenia. Także, e, także tak to wygląda. Słuchajcie, trzeba czytać. Nagrałem wam ten odcinek dosyć krótki, e, żeby uświadomić was, że to nie wszystko wygląda pięknie. E, czy musicie mieć świadomość tego, że granie na kontraktach to nie jest prawdziwy trading, znaczy w sensie to nie jest to samo, co taki typowy trading. To jest zupełnie inna rzecz, to jest kontrakt, to nie jest tak, że kupiliście bitcoina i jeden B T C zawsze będzie się równał jeden B T C. Tutaj jeżeli rynek spadnie, a zagracie na dużej dźwigni, dziękuję, do widzenia, pozamiatane.
Nie ma. Więc wchodzenie w trading na futuresach, a szczególnie na takiej ogromnej dźwigni sto dwadzieścia pięć, to jest masakra. Masakra. Nawet W S H wam powie, że jak dźwignia to nie wiem, dziesięć tam, czy ile tam, ja, ja uważam, że dźwignia tak do, do, do piętnastu to jeszcze można zagrać. No, nie będę wam tłumaczył, na czym polega dźwignia, tudzież zwana lewarowaniem. No generalnie jest tego pełno w internecie. Ja nie jestem specjalistą nigdy. Raz, przepraszam, zagrałem na dźwigni. Co ciekawe, pomyliłem rzędy wielkości. Yy, zagrałem na dźwigni sto, ale jedną, e, <laughs> jed, e, jedną setną procenta swojego kapitału, więc tam mi nic nie groziło, prawdę mówiąc. Ale bardzo uważajcie. To jest moja prośba. E, to jest moje do was, e, do was ostrzeżenie. Bardzo uważajcie. Pamiętajcie, że o ile, jeżeli traficie w rynek, to faktycznie na dźwigni sto możecie za-, zarobić dużo, dużo więcej. Jednocześnie możecie się wyzerować. Nawet możecie nie zauważyć, jak, e, jak stracicie wszystkie swoje środki. Dźwignia to nie jest coś dla osób początkujących. Jeżeli nie do końca jesteście na początku kryptowalut, to naprawdę odpuśćcie sobie dźwignię, wyedukujcie się, jak to wszystko działa, jak działa tradycyjna giełda, jak się wystawia pozycje, e, i tak dalej, a wtedy ewentualnie można, wtedy ewentualnie można zacząć myśleć o dźwigni. No i cóż, tyle oczywiście, żeby nie było, żeby nie było. Binance'owi nie można nic zarzucić, wszystko jest jasno opisane, ale ja wiem, jak wszyscy lubią czytać regulaminy, wiem, że ten temat był wczoraj na live'ie poruszony. Kowalski, dzięki za to, że żeś tutaj ten temat poruszył, także uważajcie na siebie, nie dajcie się rynkowi, jak to się mówi, lepiej, czyli właściwie cytując stare rosyjskie przysłowie, tisze jedziesz, dalsze budziesz, czyli małą łyżeczką lepiej niż, jak to się mówi. Chociaż z drugiej strony, cytu-, cy-, cytując, cytując cytat z tak klasyki kina filmu Nieśmiertelny, lepiej spłonąć jasnym płomieniem niż gasnąć powoli. No, coś w tym jest. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.